Witam serdecznie. Dawno nie nagrywałem filmu z akwarium. Co tam nowego czy starego. Także jak widać, za wiele się akwarium nie zmieniło. Może trochę roślinki znowu podskoczyły. Tutaj mech trochę podrósł, nie widać krewetki. Krewetka tam przesiaduje w tym bambusie ze mchem. Może schowała się gdzieś, nie wiem, może pancerz zrzuca czy nie. Teraz wam pokażę coś, co mam nowego. Automatyczny karmik do ryb. Wyjeżdżając na majówkę na parę dni, chyba 5 dni, postanowiłem kupić właśnie taki automatyczny karmik. Wiadomo, wiem, że ryby by wytrzymały tyle, ale pokażę wam, jak to było przymocowane, jak to działa i jak jeszcze coś tam mi się przypomni o tym, to powiem, dopowiem. Tu jest taki właśnie, można sobie przymocować, przykręcić. Tutaj się sypie karma, górą wylatuje, jak to się przekręca. Można sobie to ustawić na różne tam, o, pokażę właśnie, włożę baterię najpierw i pokażę, jak to działa. Tu jest przycisk, że można włączyć, żeby samemu podało, lub się ustawia na 12 godzin, żeby podawało co 12 godzin lub co 24 godziny. O, i tak to właśnie wygląda. I tu już podaję pokarm. Super sprawa na wyjazd. Nawet można jechać na 2 tygodnie gdzieś, jak ktoś dużo wyjeżdża. Ja to tam tyle nie wyjeżdżam, ale dla kogoś, kto dużo wyjeżdża, jest to bardzo dobre. Taki automatyczny karmik. Nie kosztuje drogo. Płaciłem na Allegro 45 zł i wiadomo, przesyłka jest wtedy gratis. Jeszcze jest klapka, nie będę tego wkładał, bo za chwilę muszę powyciągać te bateryjki. Jeszcze chwilę pokażę rybki, jak pływają.
Rybek znowu trochę poprzybyło, małych. Dobra, pozdejmuję to, żeby tam za dużo się nie nasypało tego pokarmu. Bo jak będzie za dużo pokarmu, to wiadomo, nic dobrego z tego nie wyjdzie. Zaraz się namnoży pełno ślimaczków i czego tam jeszcze, to nie wiem, może jakie glony by powyskakiwały. Temperatura w normie, także na razie nic nie trzeba robić. Niedawno kubeł prefiltr raczej wyczyściłem. Filtr kubełkowy jeszcze rok, ponad rok czasu nie był czyszczony. O i tak wygląda pudełko z tego automatycznego karmika dla ryb. Wszystko jest, instrukcja. Także niewielkie pieniądze, 45 zł, a w czasie wyjazdu bardzo przydatne. Wyjeżdżając ustawiłem, żeby podawało raz na 24 godziny. Tak, co 24 godziny, raz na dobę, żeby nie ma mnie w domu, to żebym potem nie myślał, czy to tam za dużo nie podaje. A tak, raz na dzień też wystarczy taka porcja. No, tutaj widać, rybki się gonią, bawią. Ha, ha. No. Także jeszcze raz automatyczny karmnik polecam. Teraz muszę tą karmę, o tutaj się jeszcze ustawia, jak widać, dozowanie. Można mniej, można więcej, żeby dozowało. Jeszcze to muszę przesypać. I tyle. I do zobaczenia. No to na razie. Cześć.